O, o. You have jeszcze na jakiś grandfather maybe, I don't know. Sick people.
See.
<laughs> O, i się proszę, nawaliło. No, super.
ផ្លូវសុកសាន
Okay, to see you.
ទៅផ្លូវសុកសានទៅខ្ញុំជិះតាមហើយ
To see you.
See you tonight.
See you tonight.
Dziękuję.
Proszę. No. Zabrał rzeczy, resztę co miał zabrać i chata opróżniona. Moi drodzy. Także my jeszcze na loda wskoczyliśmy sobie. Na lodzika. Gorąco, trzeba się trochę ochłodzić. Cały jestem mokry, nie? I ten, no i idziemy sobie przegryźć pewnie na loklaka zjeść. I jutro w drogę, kochani. Komu w drogę, temu buty ukradli. No, a ja jeszcze pod sklepem sobie siedzę tradycyjnie i piję, kochani. Razem z Magdaleną piję. I słuchamy pięknej muzyki. No kurczę, moi drodzy, robi się ciemno. Wiecznie. Zaraz lunie. Obawiam się, że nie zdążę dojść do domu z Magdą przed deszczem.
Nie, Magdo? Myślisz, że zdążymy przed deszczem? Przed deszczem zdążymy? Ja myślę, że nie.
Może zdążymy, może nie. Się okaże.
Czarno się robi.
Ale trochę się zmoczysz, także nic ci to nie zrobi.
Come back.
One week come back?
<laughs> One week.
Yeah. One week. No, no long time. No long time.
O, dobra. A my teraz idziemy do Chińczyka.
No long time. No, teraz idziemy do Żabki.
Do Żabki.
O, dziękuję.
See you, dzięki, dzięki.
Dobranoc.
Idziemy do Żabki.
Do Żabki. O, kropi deszczem.
Potrąciłem cię trochę.
Tak, widzę. O kurwa, dwa piwa już.
<laughs>
<laughs> Jestem ciężko ranny.
Za karę.
Normalnie mnie potrąciłeś.
Idziemy do Żabki.
Widziałeś tego kolesia? Muzyka tam już wali ostro. Ale ludzi, panie masażystki, za dużo nie ma. A jeszcze muszę kupić dla kotka jakieś małe jedzonko. Co nieco. Dobra. To my jesteśmy już z Waldemarem przy Żabce.
Z Waldemorem, jak ze Star Treka.
Waldemorem. No i teraz mamy dobre piwko, prawdziwe.
Tak. No, z okazji
Rozstania, rozwodu.
wyjazdu, rozstania, wchodzi Chang. O, to taka wyższa szkoła jazdy.
Tak jest, wyższa, wyższa.
Z mumineczkiem, no. Także pozdrowienia dla Wi. No, wszystko się udało, no.
Pozdrowienia, pozdrowienia.
Powiedziała, żeby wam cisnąć, to cisnę.
<laughs>
Na razie.
Na razie. Ja muszę tu nagrać wydarzenie historyczne.
Tak.
Waldi piwko postawił.
I to jakie?
Kurde, nie byle jakie, za $1.20.
Za moje.
Za jego.
No.
No masakra, miło, miło. <laughs> Dobry, witam serdecznie w ostatnim dniu w Kambodży. No my już jesteśmy na końcówce pakowania się, ale już robi się problem, bo zobaczcie, my tu już mamy dwie walichy spakowane, torba spakowana i pomału zaczyna nam brakować miejsca. Pomału zaczyna brakować miejsca. Została nam tylko jeszcze jeden plecak i dwa mniejsze jakieś, nie?
No już tu jeden mam prawie zapakuję ten mniejszy.
No także będzie problem.
To nie bardzo ta torebka, nie?
Kurczę. Będzie problem. A póki co pijemy sobie kawkę. Zrobiłem. Ojej, zobaczymy, no. Co nie wejdzie, to nie wejdzie, mówi się trudno. A mała grzebie, grzebie. Zobaczcie, jak ona grzebie. Cici, co kombinujesz? Cici. Kici, kici, kici. Tego się nie je. Ty głupolu, ty. O, koraliki teraz gryzie.
Co tam jeszcze wyjąć, nie?
No. Aparatek. <laughs> Dobra. Teraz jakieś szmaty wyjęło. Ja dziękuję, co jest aparatek.
Cicza, ty.
No nie wiem, czy mnie dobrze widać. Może źle, bo tu światło pada. Musimy się inaczej usiąść. O, będziemy tutaj. O, na balkoniku, moi drodzy. Także robimy takie małe podsumowanie tego wszystkiego. Więc uważam, że to w sumie będzie już koniec kanału. Tak, koniec kanału, moi drodzy. Przynajmniej takiego, jaki do tej pory był znany. Także od jutra praktycznie, od jutra będzie nowy kanał. Oczywiście nazwa ta sama zostanie, ale nowa forma.
Nowe sytuacje, nowe życie, nowe przygody, kochani. Nie będzie już na pewno żadnego alkoholu, żadnych libacji, żadnych imprezek, kochani, żadnego włóczenia się z kumplami. Będzie zupełnie inna, nowa forma. Nie wiem, czy to będzie lepsza forma, może gorsza, może bardziej nudna będzie, może za to ciekawsza. Nie wiem, nie wiem, kochani, jak to wyjdzie. Mam nadzieję, że będzie dobrze, że będziecie nadal mnie oglądali i tak dalej, bo będą duże zmiany. Na pewno w moim życiu się dużo zmieni. Nie będzie już znajomych, nie będzie kumpli, koleżanek. Chociaż z tymi koleżankami to raczej nie miałem zbytnio tu dużo koleżanek. No ale nieistotne. To w sumie tyle. Mam nadzieję, że ze mną zostaniecie w nowej rzeczywistości. Ostatnie spojrzenie na moją okolicę. Widok z mojej chatki, z balkonu. Tu nasza kochana Cicia wciąż za mną łazi, mnie nie odstępuje dzisiaj. Krok w krok, tam gdzie ja, to i ona musi być. Dziękuję za uwagę. No moi drodzy, to my już jesteśmy właściwie spakowani na maksa. Czy to też jeszcze bierzemy?
Tak.
O kurczę. No i tam jeszcze jakieś drobiazgi, malutkie drobiazgi, ale ogólnie to już tak byłoby to wszystko.
Tam jest jeszcze jeden plecak, nie? I worek, tam co stoi w pokoju.
No jak widzicie, troszkę jest. No, powinno się zmieścić do samochodu. To chyba nie będzie większych problemów walizki. To zobaczymy, kurde. Dobrze, jesteśmy tylko we dwóch i ja będę siedział z przodu, a koło ciebie pewnie będzie cicia, żeby spokojna, bo i tam jakieś drobiazgi, co mówisz jeszcze?
Nie. No na pewno. No to do wydania, co stoi tam.
A, no i tu mamy jeszcze do wydania. Czyli jeszcze co zawieziemy, to idzie do Rafała. To chyba też do Rafała, a to tam dla tego chłopaszka.
Tu do chłopaszka co wczoraj. I czajnik też do niego.
No i czajnik też jeszcze do niego. A tu jeszcze masz, Mandziu, to też trzeba tam wrzucić.
No miałeś tego schować, to też.
To tam do tego, do tych przypraw dorzucić i tyle, no.
No. I w pokoju masz dwie torby. U siebie.
No i ja tu mam Jeszcze dwie. A ten plecak. A tu też jeszcze?
Ten już rudy, tak.
Kurde. No, dobra. No łatwo nie będzie w każdym bądź razie. Łatwo nie będzie. No to tyle na razie. No to my już jedziemy do Rafała. To mu zawieziemy różnego rodzaju rzeczy kuchenne.
W sumie przyprawy głównie.
Głównie przyprawy, tak, tu mamy jeszcze taki, wiecie. Może mu się przyda, jak nie będzie chciał, to damy komuś innemu po drodze. I takie rzeczy. Także ostatnie spojrzenie, ostatnie nagranie może to już jest. No. Dzisiaj do mnie Adam zadzwonił, się pytał, czy się zobaczymy. Mówię, że nie wiem, czy dam radę, jak się wyrobię, no to się podejdę do niego, jak się nie wyrobię, to nie podejdę. I tyle.
No trochę późno zadzwonił, nie?
No, troszkę późno zadzwonił. Szkoda, że wczoraj nie zadzwonił.
Bo tak koło 12 w południe, nie?
No.
A to praktycznie już po piątej u nas.
Tak. Także nie wiem, czy dam radę, bo zobaczymy. No to my właśnie zjedliśmy ostatni posiłek w tym mieście. Po Loklaku. Zapomniałem nagrać. Kot Filemon. I pustka wokoło. Zobaczcie, zobaczcie, kto przyszedł.
No, na pożegnanie.
Koleżka.
Trzeba się pożegnać. Nie z niczym oczywiście.
No, piąteczka.
Piąteczka. Taki zestaw wyjazdowy Polaka.
Tak.
To jest sowiecki.
To już się patrzy.
Jan III.
Proszę, do ogóreczków, żeby sobie zrobić w Wietnamie.
O.
Dziękuję.
Wiem, że nie palisz, ale czasem się zdarza.
Kurczę.
To chińskie, $10 za paczkę.
No. O proszę, dziękuję bardzo.
A to na teraz jakieś piwko, nie?
Tak. A ja mam dobrze.
O. No.
No ja dla ciebie też takie przygotowałem drobiazgi, także weźmiesz sobie.
A. O, kozaki dla mnie widzę.
Nie, no kozaki są madzi.
<laughs> Nie twój rozmiar.
Drobne, ale przydadzą się.
O. O.
Cała oliwka z oliwek.
O, no.
Olej kokosowy.
Olej kokosowy, trochę musztardy, ocet, blachy, deska.
Oho. Trzymać. Żeby nie wyrzucać, nie? Tylko czy masz worek na to jakiś?
Mam.
Deska mam.
Bo wiesz, że jak ja to zabiorę, to żeby się...
Koszyczek plastikowy, stojak tam zużyjesz, no.
Na telefon. A ty nie potrzebujesz to jaka?
Może i użyję, ale
Patrz, ile mam tego.
Mhm.
jesteśmy zawaleni.
Nie? Aha.
Także wiesz, coś tam, coś tam.
Aha.
Dobra.
Potwierdzam, jest Magda.
Kurde.
Ostatnia szansa masz.
<laughs> Golimy włosy.
Tak.
<laughs>
Jest czyci, żeby nie było.
Przyjechałem z Jest, a na wykopie pisali, że już jej nie ma, że nie jedzie.
Jest i ma domek swój.
Ma paszport, domek, widziałem. No. To bym z boku da. Tutaj.
Oleje masz związane, ale mimo tego wiesz.
Się nic nie stanie, może mi się wyleją. O, dobra.
Nie, nie wyleją się tam zakręcone.
Czekaj, mam gdzie masz te sznureczki tutaj, gdzie one są?
Po boczkach, Madziu.
No wiesz.
No masz tu. O.
A tu, bo są takie białe. Żółte takie się.
Oho, oho, dobra, dziękuję.
Proszę. A to musisz sobie jakoś...
Dobra.
Aha, a to sobie wezmę, tak.
No dobra, idę, zejdę z tobą.
No, na razie, trzymaj się, Magda, nie?
Na razie.
Pozdrawiam. Żegnam i niech ci się darzy.
Żegnam.
Rób live'y.
Również dobrze.
No, pozdrów Filipa.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję za dary.
Nie ma za co, dzięki, że wpadłeś.
O. Nagrywasz coś jeszcze?
Tak.
No, nagrywaj.
No to jedź.
No, na razie, bo się spieszę, nie?
Dokładnie.
No i żeby mi... Nagrywaj dalej. Nagrywasz?
Tak jest.
No, żebym cię już kurwa jutro w mieście nie widział, nie?
<laughs>
No. Masz czas do północy, żeby opuścić to miasto. Dużo nas tutaj. Na razie dziękuję za gifty. Coś mi się stacyjka psuje, wiesz?
Pierdzili.
No. Pierwszy.
O.
Jadę.
No to pa.
No, cześć, cześć. Na razie.
Powodzenia.
Powodzenia.
I pojechał, moi drodzy, i pojechał.